Cześć moi drodzy, to jest wasza Krzysia odcinasu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanałku i zapraszam na piąty odcinek z Ekstraklasy, która nazywa się Red Bouce Ball Hero trzy. No, S-Space, raczej nie S-Space, tylko jakiś ball coś tam. O! Prawie do mnie wybuchł. Okej. Okej. Będziemy chyba ratować jakiegoś typka teraz. Zgadłem? O tak, to zgadłem. Dobra, monetki mamy. Ten misiowaty mi się najbardziej podoba, podoba na tym rogu. Chciałem takiego, ale na razie nie mam na niego czasu. O, dzień dobry, na kółkach. Kładko. Nie, dobra. Nie, nie. Ojejku, prawie upadłem. Okej, cyk. O, o. Nie, nie, nie! Dobra, zaliczamy wpadkę. Tulamy. O! O, mamy skina! Niebieskiego na kuleczkę mamy! Okej. Bardzo mi się podoba. <clears throat> O! To już prawie do bossa. Moi drodzy, wcześniej to sobie zadałem! Ojejku, prawie! Prawie aż wybuchł do mnie. Prawie do mnie wybuchł. Ale miałem zdziwienie, kurczę. Nie, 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 nie! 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 Tak, nie uda mi się. Mam nadzieję, że mi się uda. Musi mi się teraz udać. Nie, nie! Uwaga! O nie! Dobra, skaczemy, skaczemy, skaczemy. Tutaj była przepaść. Okej. Sześćdziesiątka, sześćdziesiątka. Co dalej? Ej, to już, już boss. Nie, nie, nie! Ojejku. O, o. O, o, co on będzie robić? Nie! Jaha! O! Tak!
Haha. Tak, nie dopadłeś mnie. Niegrzeczny. Nie, nie! <laughs> Jejku. <laughs> Nie! Ła! Tak, tak, tak! Ja! O! Jeden, okej, no dobra, i co dalej, moi drodzy? Mam nadzieję, że... Jeszcze, jeszcze troszkę levelasów muszę przejść. Właśnie, że nowy boss. Moi drodzy, może no wezmę ten przeciągator. Bo naprawdę jeszcze nam idzie. Tutaj wrogowie z innej wersji. Okej. Tak, papa. Puzzle Combat. Ale reklama. Okej, skoczymy. Nie, nie! Oj, jejku, au, au, au! Nie. Okej, no dobra. O nie, o nie, o nie, o nie. Nie, nie, nie! Tak! Pozbyłem się go. <laughs> Nie dopadł. Ani raz mnie nie uderzył. Poskaczemy sobie, poskaczemy. Poskaczemy, poskaczemy na ekranie. <gasps> Udało się. Ło. Au! Tak. sześćdziesiąt dwa. La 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 la.
Moi drodzy, jeżeli nie macie żadnych, jeżeli jesteś nowym widzem, zaskrybuj. Moi drodzy, moi drodzy, jeżeli chcecie jakiegoś, jakiś film, to wbijcie na mojego grę, dajcie mi łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowym widzem, tak, to dobra, zaskrybujesz. Możesz zaskrybować. Tak. To tyle, moi drodzy. I napiszcie w moich komentarzach, jak no, jak no przeszliście do końca. Nie, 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 nie! Ej, ty, okej, no dobra. O nie! Nie! Dobra. A, nie możemy teraz. Tutaj, no, no, netki, okej, no dobra. Dobra, prawie upadłem. Skaczemy, skaczemy. Wszystko poruszamy. Nie poddajemy się, nie, nie, nie. Nie poddajemy się. Skaczmy, skaczmy. No, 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 no. Skaczemy, skaczemy. Tak. No, skakanko wyruszamy. No, skakanko wyruszamy. Juhu! Brawo, bravissimo. Moi drodzy, a tym tumicznym akcentem chciałam się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na kanału. Żegnam się z wami. Cześć, kochani, i do usłyszenia.